DoSportNow to przede wszystkim ludzie. Ludzie, których łączy tak naprawdę miłość do sportu, pasja, wiedzą, że bez sportu nie ma życia. To nasze drugie powietrze. Przez rok mieliśmy bardzo utrudniony dostęp i do sportu, do obiektów, do uczestniczenia w wydarzeniach i stwierdziliśmy, że mamy już dość, mamy zwyczajnie dość czekania. Stąd pomysł na akcję BackToSport. Wspólnie z naszymi partnerami stwierdziliśmy, że trzeba zacząć działać. Na wiele rzeczy nie mamy wpływu, nie mamy wpływu na pandemię, na rozporządzenia, na to, co się dzieje wokół nas, ale mamy wpływ na to, co robimy na co dzień. Akcja BackToSport jest właśnie po to, żeby pokazać, że nawet w trudnych czasach chcemy wrócić do sportu, chcemy go uprawiać, chcemy być w obiektach, chcemy brać udział w wydarzeniach, chcemy uczestniczyć w zajęciach. Zachęcamy wszystkich naszych partnerów, z którymi już współpracujemy, oraz nowych, tych, którzy jeszcze nie słyszeli o DoSportNow, do wzięcia udziału w naszej akcji. Ona jest kompletnie darmowa. Przyjeżdżamy, patrzymy, pomagamy, śmiejemy się, robimy wywiady tylko po to, żeby pokazać wszystkim waszym klientom, że sport to też wasze drugie powietrze. Zapraszamy z całą ekipą DoSportNow.